Siemano YouTube. Torek się wita z wami, tak? Witasz się? No to cudownie, cudownie. Dzisiaj z pustego garażu nadaję. Quad już jest na zewnątrz wystawiony, bo wieje dzisiaj straszny wiatr. Tutaj po prostu tak się wszystko normalnie kolebotało, że bałem się o swoje zdrowie i życie. No, słyszycie? Ja go montowałem, dlatego wolę quada wyprowadzić na zewnątrz. A dzisiaj, słuchajcie, zaczniemy sobie nową serię filmików. Pokażę wam yy, podstawową obsługę C F Moto pięćset dwadzieścia L. W kolejnych filmikach będziemy troszeczkę zwiększać e, trudność. I zobaczcie, co w ogóle na tę okazję wykombinowałem. To jest taki chwytak magnetyczny. Tutaj jest pięciogroszówka, klej na gorąco, kawałek kartonika, który normalnie pomalowałem na kolor czerwony, żeby była elegancja Francja. I teraz, jak to się ze sobą cyk zmontuje, patrzcie jaki wskaźnik. No normalnie tak samo wyczesany prawie jak u, u pana Adama Słodowego, więc, <clears throat> więc dzisiaj będziemy się nim posługiwać. Mam nadzieję, że wystarczy nie tylko na jeden odcinek. Ok, zatem zaczynamy. Po lewej stronie baku znajduje się wybierak skrzyni biegów. Posiada on pięć przełożeń. Przełożenie pierwsze low, przełożenie drugie high, przełożenie trzecie neutral, przełożenie czwarte reverse i piąte parking. Pierwsze przełożenie, czyli low, służy do tego, aby poruszać się z mniejszymi prędkościami, za to z większą mocą, przede wszystkim w terenie, ale też na przykład ciągnąc przyczepę, tudzież podążając za instrukcją, kiedy jedziemy przez dłuższy okres czasu z prędkością mniejszą niż dwanaście kilometrów na godzinę. Przełożenie high służy do normalnej jazdy z normalnymi przełożeniami. Przełożenie neutral to jest rozpięcie skrzyni biegów, możemy przepchnąć wtedy pojazd i tak dalej. Reverse to oczywiście przełożenie wsteczne, czyli na tym pojedziemy sobie do tyłu, i parking to jest przełożenie, na którym zostawiamy, kiedy chcemy pojazd zaparkować. Pod tą klapką znajduje się dodatkowe zabezpieczenie skrzyni biegów, czyli blokada. Aby ją załączyć, należy przełączyć na pozycję parking i użyć kluczyka, który mamy do stacyjki. Problem z tym kluczykiem polega na tym, że jest on w takiej plastikowej zaślepce. Niestety z tą obudową on tutaj nie ma szans wejść, żebyśmy go uruchomili.
Dlatego należy ją ściągnąć lub skorzystać z drugiego kluczyka, który był dołączony do zestawu. Teraz, żeby ją ściągnąć, no to w ten sposób nie wyciągniemy kluczyka, więc protip, kluczyk przechylamy w jedną ze stron. On wtedy tutaj wyskakuje z jednej zapadki. No i teraz się siłujemy, żeby go wyciągnąć. I kluczyk mamy. I teraz, kiedy go wsadzimy, przełączyłem skrzynię na tryb parkingu. Teraz możemy po przekręceniu kluczyka, jak widzicie, tutaj w środku pokazał nam się taki bolec. Zwróćcie uwagę na jego pracę. On się teraz schował. Teraz wychodzi z powrotem. Teraz już tej przekładni nie będziemy w stanie przerzucić w żaden inny tryb, jak może nam zostać tylko na parkingu. Podążając za instrukcją obsługi, aby zmienić biegi, należy wcisnąć hamulec, który znajduje się po prawej stronie w stopce. Po wciśnięciu tego hamulca możemy zmienić bieg. Należy pamiętać też o tym, że biegi zmieniamy tylko i wyłącznie na postoju. Innymi słowy, pojazd należy zatrzymać, nie można zmieniać biegów podczas jazdy. Po lewej stronie kierownicy znajduje się nasze centrum dowodzenia. Przycisk klaksonu, przycisk włączenia świateł awaryjnych. Ten przycisk jest dosyć istotny, ponieważ jest to blokada pompy paliwa. Kiedy jest w takiej pozycji, w jakiej jest teraz, czyli wyciśniętej, jesteśmy w stanie uruchomić silnik. Kiedy wciśniemy, wówczas nie będziemy w stanie uruchomić silnika i też w ten sposób jesteśmy w stanie ten silnik zgasić. Kiedy chcemy wyłączyć pojazd, wówczas możemy wcisnąć ten przycisk i nie musimy wyłączać stacyjki. Musimy jednak pamiętać, że gdy jest przycisk włączony, wówczas nie uruchomimy silnika. Aby silnik uruchomić, po przełączeniu stacyjki należy wcisnąć zielony przycisk. Jest to rozrusznik, który wciskamy, aby uruchomić pojazd. Według instrukcji obsługi, jeżeli nie odpali pojazd za pierwszym razem, nie chechłamy go, ile fabryka dała, tylko dajemy chwilę spokoju, odpuszczamy go na chwilę, na kilka sekund, następnie ponawiamy próbę uruchomienia pojazdu. Gdyby za drugim razem się nie udało, taki mały protip, lepiej jest wyłączyć stacyjkę, uruchomić ją ponownie, wówczas zadziała pompa paliwa i dopompuje nam trochę paliwa i wtedy próbujemy ponownie. To jest przełącznik kierunkowskazów. Oczywiście, kiedy damy go sobie w prawo, wówczas uruchamiamy kierunkowskazy w prawo. Kiedy damy go w lewo, wówczas kierunkowskaz w lewo, po środku żaden z nich nie mruga. Tutaj, jak już pewnie zauważyliście, nie odskakują same, czyli kiedy wrzucimy sobie, że chcemy skręcać w prawo, musimy pamiętać, żeby go później wyłączyć, żeby przez pół wiochy nie jechać na włączonym kierunkowskazie.
I ostatnie, co nam zostało z tego kadru, to jest obsługa wyciągarki out i in, czyli autem wypuszczamy sobie linkę, inem wciągamy ją z powrotem. Sterowanie oświetleniem quada jest za pomocą tego szarego przełącznika, który posiada cztery tryby. Światła postojowe, wyłączenie świateł, światła drogowe i światła długie. Z tyłu znajduje się taki tajemniczy przycisk, obok którego jest taki trójkąt z wykrzyknikiem. On może być trochę mylący, ponieważ w motocyklach ten przycisk zazwyczaj służy do mrugnięcia światłami długimi. W C F Moto jest to przycisk nadbiegu. Kiedy mamy zblokowane napędy, wówczas pojazd ma ograniczenie prędkości, jeśli dobrze pamiętam, to chyba do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. I kiedy byśmy potrzebowali tą prędkość mieć większą, wówczas uruchamiamy ten przycisk, wciskamy go i wówczas limit prędkości nie obowiązuje. Mamy tutaj też hamulec. Po lewej stronie pojazdu jest hamulec tylny i taką blokadę, zapadkę dodatkową. W momencie, kiedy chcemy uruchomić hamulec, no to oczywiście go naciskamy, a kiedy chcemy na postoju, żeby hamulec cały czas był zaciągnięty, wówczas zaciągamy i tą właśnie zapadkę uruchamiamy i puszczamy hamulec. Wówczas to jest taki hamulec postojowy. Kiedy chcemy zwolnić hamulec postojowy, wystarczy nacisnąć, on odskakuje i hamulec nam puszcza. Po prawej stronie kierownicy znajduje się dźwignia regulacji przepustnicy, a z tyłu znajduje się śruba regulacyjna tej przepustnicy. Kiedy nie chcemy, żeby była maksymalnie otwarta, wówczas możemy ją wkręcić. Kiedy chcemy, żeby była możliwość maksymalnej regulacji przepustnicy, wówczas możemy ją wykręcić. Przepustnicę obsługujemy w ten sposób. Nie ma tutaj przyspieszania jak w motocyklach. Ten czerwony przycisk służy do wyboru napędu. Kiedy on jest wyłączony, czyli wyciśnięty, wówczas mamy napęd na tył. Kiedy go wciśniemy, wówczas załączamy też napęd przedni. Dopiero kiedy napęd przedni jest spięty i mamy napęd na cztery koła, wówczas możemy przełączyć tą zaślepkę w prawą stronę i mamy dostęp do blokady przedniego dyferencjału. Kiedy jest wciśnięty, wówczas nie ma tej blokady. Kiedy go wyciśniemy, wówczas następuje blokada przedniego dyferencjału i wówczas wszystkie koła kręcą się dokładnie tak samo.
Musimy go wyłączyć, czyli tą blokadę ściągnąć przedniego dyferencjału, żebyśmy mogli wyłączyć napęd na cztery koła. Tu znajduje się jeszcze okienko płynu hamulcowego. Tam jest taki bąbelek, który nam pokazuje, jaki mamy stan. I mamy też wskaźnik minimalnego stanu, czyli tak mniej więcej do połowy. Poniżej należy uzupełnić płyn hamulcowy. Z tyłu znajduje się dźwignia hamulca przedniego, pracująca najnormalniej w świecie. Wciskamy go, żeby zahamować przednim hamulcem. Aby zablokować przedni hamulec, mamy taką możliwość, możemy użyć tej dźwigni. Aby ją uruchomić, należy wcisnąć hamulec mocno i dźwignię popchnąć do tyłu do usłyszenia dźwięku blokady. Wówczas możemy puścić hamulec, hamulec jest zablokowany. Aby go odblokować, należy dźwignię docisnąć, wówczas spada ta zapadka, cyk i mamy odblokowany przedni hamulec. Aby uruchomić pojazd, należy do stacyjki znajdującej się po prawej stronie licznika włożyć kluczyk i przekręcić go w pozycji zapłon. Wówczas usłyszycie dźwięk, który przed chwileczką właśnie mieliście sposobność usłyszeć, to jest dźwięk pompującej pompy paliwa. Gdyby tego dźwięku nie było, to prawdopodobnie macie włączony przycisk, który jest po lewej stronie, czyli blokady, blokady pompy paliwa, który pokazywałem Wam wcześniej. Teraz mam na neutralu wybierak skrzyni biegów i wcisnę zielony przycisk rozrusznika. Po wciśnięciu zielonego przycisku pojazd został uruchomiony. Możemy go zgasić właśnie naciskając, przekręcając kluczyk z powrotem lub, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, odcięcie pompy paliwa. No dobra, a co nam się będzie pokazywało na liczniku? Kiedy przekręcimy kluczyk, to mamy taką piękną wersję demo, czyli tam pokazuje się, że jedziemy sto dziewięćdziesiąt dziewięć na godzinę, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie no, żartuję ogółem. Jest to po prostu test licznika, czy wszystkie cyferki się wyświetlają prawidłowo. To jest wskaźnik poziomu paliwa. Full, no i rezerwa. W C F Moto jest akurat tak, że tak naprawdę ta rezerwa jak się zaświeci, to jeszcze o, jeździcie, jeździcie i jeździcie. Tutaj mamy przebieg aktualny. Tu mamy wskazanie, jaki napęd jest zapięty. Zaraz to sobie przetestujemy. Aktualnie jest tutaj taka mała kropeczka z tyłu przy tylnym napędzie, wskazuje, że mamy napęd na tył. Po prawej stronie mamy temperaturę płynu chłodniczego. No, aktualnie nie jeździłem, w związku z czym nie jest cieplutko. Zegareczek, no i prędkościomierz. U góry natomiast na chwilę obecną mamy wskazanie, że mamy na biegu neutralnym, czyli świeci się nam N K.
Kiedy zmienimy sobie na na przykład ereczkę, wówczas pokazuje się ona nam tutaj. Kiedy damy na parking, wskazanie parkingu jest już tutaj na czerwonym. Mam nadzieję, że to widzicie, na czerwono świeci się parking. Kiedy damy sobie na high, pokazuje nam się tutaj, że jesteśmy na high. Kiedy damy na low, pokazuje się low. Kieruneczki, cyk, mamy, świeci się w prawo, w lewo. Kiedy damy sobie awaryjne, no to obydwa się nam pięknie tutaj ładnie świecą. Kiedy sobie zepniemy przedni napęd, czyli po prawej stronie czerwony przycisk, usłyszeliście teraz taki dźwięk elektronicznego silniczka, wówczas pokazuje nam się inna ikonka. Pokazuje nam się, że jest napęd tylny załączony i załączony napęd też przedni. Kiedy przełączymy sobie klapkę, którą Wam pokazywałem po prawej stronie i żółtym przyciskiem damy też, że ma nam się przedni dyferencjał zblokować, wówczas pokazuje nam się ikonka wskazująca, że mamy napęd na tył, napęd na przód i przedni, przedni dyfer jest zblokowany. No i co? I to właściwie tyle. Klakson działa. Działa. Także dzięki Wam serdeczne. Mam nadzieję, że pomogłem w tym pierwszym odcinku. No i do zobaczenia w następnych. Na razie YouTube. Cześć.
Subskrypcja, subskrypcja, dzwoneczek, dzwoneczek. Taki przekaz podprogowy. Ha, ha, ha.